Cześć, witam was bardzo w kolejnym odcinku moim kanale, jestem Nozib, dzisiaj odcinek z Q and A, a więc podpowiadamy sobie na pytania. Odpowiem na sam start, że strasznie ciężko mi się nagrywa te Q and A, więc po prostu następne Q and A będzie, jak jakimś cudem będzie sto łapek do góry pod tym filmem. Wiem, że to jest bardzo dużo, dlatego właśnie mówię, bo strasznie mi się to źle to nagrywa, no i niezbyt mi pasuje forma nagrywania Q and A, więc jeśli będziecie chcieli kolejnego Q and A, no to niestety będziecie musieli się trochę napracować z tymi łapkami do góry, więc sto łapek do góry będzie kolejne Q and A. Kto nowy na ten kanał, niech zostawi subika z dzwoneczkiem, będę mega wdzięczny. I od razu mówię, że nie odpowiem na wszystkie pytania, odpowiem tylko na pytania, które, y, których nie było ostatnim razem, albo na te, które się zmieniły od ostatniego razu. Więc y, jak ktoś nie widział poprzedniego Q and A, to zapraszam, y, bo myślę, że tam dużo też na ciekawych pytań odpowiedziałem. No i po prostu no, dzisiaj ich nie będę powtarzał, nie? Więc lecimy. E, Ile subów chciałbyś dobić do końca wakacji? Nie wiem, ile subów chciałbym dobić, ostatnio nam ciężko to idzie, teraz jestem na wakacjach, jak pewnie już wiecie. Macie teraz daty po lewej stronie ode mnie, kiedy pojawią się kolejne odcinki, no bo jestem, tak jak mówię, aktualnie na wakacjach, no i po prostu nie dam rady dla was robić live'ów, więc w te dni będą pojawiały się odcinki. No i myślę, że fajnie byłoby, gdybyśmy dobili trzy tysiące sześćset, siedemset subów, wiem, że będzie ciężko, ale myślę, że będziemy w stanie to zrobić. I co, masz na coś uczulenie? Jak tak, to na co? Mam uczulenie generalnie na pyłki, jeśli można tak to nazwać, ja za bardzo się nie znam na uczuleniach, ale po prostu zawsze jak zaczynają się, zaczyna się lato, są te pyłki, no to po prostu umieram, nie? I ledwo daję rady, więc to jest jedyne takie uczulenie, tak to na nic nie mam. Czy miałeś kiedyś taką sytuację, gdzie coś popsułeś, o co musiałeś za to zapłacić? Nie, nie przypominam sobie takiej sytuacji, ja generalnie jak mam jakąś rzecz, to zawsze o nią jakby dbam, żeby się nie zepsuła, bo po prostu, no wiecie, jak mam coś, no to nie chcę tego psuć, nie? No tak, tak samo jakbym miał na przykład myszkę albo słuchawki. Dobra, słuchawki akurat się same zepsuły, okej? To już nie jest moja wina, więc, więc no, więc za nie w sumie nie płaciłem, bo dalej je mam, co nie? Tutaj taśma klejąca pomogła i, i wszystko działa, nie? Każdy dźwięk, każda słuchaweczka idealnie działa, więc yy, problemów yy, nie ma. Twój ulubiony klub piłkarski, piłkarz? No generalnie moim ulubionym klubem piłkarskim jest Barcelona. Wiem, że teraz mega dużo widzów kibicuje Realowi, mega dużo kibiców, ki moich widzów kibicuje Barcelonie, ale no, yy, trudno. I mój ulubiony piłkarz, no był to Messi, ale on teraz jest w P S G, yy, wiemy jak tam ten sezon mu mijał, więc no nie za dobrze grał, więc jakbym miał wybrać dwóch najlepszych piłkarzy według mnie, w sensie dwóch najlepszych, yy, no dwóch najlepszych piłkarzy według mnie, no to jest to Messi i Robert Lewandowski, no i chyba yy, tyle. Czy będą odcinki z innych gier? Będą odcinki z innych gier, nawet podczas teraz, jak mnie nie ma na wakacjach i macie filmy co ileś tam dni, no to pojawi się jeden odcinek z innej gierki niż Fortnite, więc no. A w przyszłości czekam na parę gier, które wychodzą, bo jeszcze nie wyszły ciekawe gry, z których też pewnie będę nagrywał, bo no jedna gierka mega ciekawa wychodzi, więc czekam, aż będzie premiera i, i będą z niej raczej odcinki i streamy. Jaki youtuber lubisz? No widzę, że ortografia na najwyższym poziomie, Jan jak zawsze.
E, co mogę powiedzieć? No, no teraz ciężko, bo mało takich filmów wychodzi ciekawych, mało youtuberów teraz takie nagrywa rzeczy, no i po prostu ciężko mi się jakiekolwiek coś ogląda, nie? Teraz głównie siedzę na czyichś streamach, więc no, ale nie na YouTubie. Czy będzie odcinek z jakimś innym e, youtuberem? E, Almond nie wiem aktualnie, nie mam w planach nagrywać z żadnym youtuberem, ponieważ wiecie, no ciężko mi znaleźć takiego gościa, z którym będzie mi się fajnie dogadywało i fajnie nagrywało, e, więc do tej pory działam na razie samemu, ale zobaczymy, może kiedyś coś z kimś nagram. Czy założysz TikTok? Mamy już generalnie TikToka, mój TikTok to jest Nozib, to ja, jak się nie mylę, tak się nazywam. Będziecie mieli oczywiście link w opisie, więc wpadajcie w link w opisie i tam będziecie mieli mojego TikToka. Kaku, czy masz w planach pofarbować kiedyś włosy? Yy, ma, miałem, a czy dalej mam, no to niezbyt wiem, bo, bo nie wiem zbytnio na jaki kolor, może kiedyś na ileś subów pofarbujemy, zobaczymy, więc no, ale na razie nie jestem do tego skłonny. Kiedyś byłem, teraz niezbyt, więc no, jak ileś tam subów wbijemy, to może kiedyś pofarbuję. W jakim kraju chciałbyś zamieszkać? Generalnie już to chyba mówiłem, ale nie jestem pewny, więc odpowiem na to pytanie. Yy, moimi top krajami, którymi chciałbym zamieszkać, to myślę, że to jest na pewno Stany Zjednoczone. W sensie mi się wydaje, że każdego to jest marzenie, żeby tam pojechać. No a jakby dało rady, to nawet zamieszkać. No czy zamieszkać, to nie wiem, czy bym dał rady, ale na pewno polecieć chciałbym kiedyś do U S A, więc zobaczymy, czy kiedyś będzie mi to jakby, nie wiem, da, obdarowane, więc no to jest taki jeden kraj, a drugi to jest Holandia. W Holandii byłem mega dużo razy, no i po prostu mega mi się tam spodobało, więc no U S A albo Holandia, a jak nie, no to Polska. Zbysio, czy zapierdzieliłeś kiedyś coś ze sklepu? Jak tak, to ile razy? Yy, nigdy, nie wiem. Słyszałem wiele razy na przykład, że ktoś tam odpowiadał, że raz coś się im zdarzyło i tak dalej, ale no. Ale możliwe, że takie coś było, tylko ja po prostu tego nie pamiętam, nie? Więc mm, odpowiadam, że nie, bo to było nieświadomie, nie? A jak, więc świadomie nie, a nieświadomie chyba tak, nie pamiętam. Graj z zamkniętą mordą. Aha. Ewen Szymon tutaj się rozpisał troszeczkę na siedemnaście pytań. Co lubisz grać? Aktualnie gramy, jeśli chodzi na streamach, no to Fortnite'a, Fall Guysa, ale jeśli chodzi tak poza streamami, no to gram w takie inne gry typu Age of y, Civilization, coś takiego, tak to się nazywa, FIFA dwadzieścia jeden sobie czasami też tam pyknę. No i tak to na razie tyle, czekam aż, tak jak mówię, wyjdą nowe produkcje, bo są mega dwie ciekawe gierki, na które czekam aż wyjdą. Niestety nie mają podanej premiery, w sensie mają podane, że w tym roku, ale nie mają podane kiedy, więc nie wiem kiedy będzie mi, kiedy będę miał okazję w to zagrać, więc no. Jaki masz monitor? No i na to <laughs> pytanie, stary, ci nie odpowiem. Mam zwykłe jakieś monitory, mam jakiegoś zwykłego Samsunga, drugi monitor to jest telewizor L G, więc... Yy, <laughs> Więc no, więc kiedyś może jakiś lepszy telef- telefon, może kiedyś lepszy monitor gamingowy sobie kupimy.
Jaki jest twój ulubiony kraj? No to ja już to powiedziałem, gdzie bym na przykład chciał zamieszkać. No U S A, no to jest kury marzenia. Nowy Jork, Nowy Jork albo Los Angeles, takie po prostu... No jest to takie marzenie, że tam po prostu polecieć, ale... No bilety kosztują bardzo dużo, nie? Niektórzy ludzie tyle wydają na wakacje całe, żeby sobie gdzieś pojechać, na przykład do Bułgarii. No a tyle trzeba zapłacić na przykład za samolot do Stanów Zjednoczonych, więc nie wiem, czy kiedyś mi się uda, ale jest to na pewno taki dream mój i zobaczymy, czy kiedyś się yy, uda. Czy nagrasz film z skateparku? Nie. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Ulubiony, no kurde, tak jak mówię, mało teraz jest na YouTubie, yy, ale szczerze najciekawsze filmy, które jestem w stanie nawet oglądać, to jest chyba Freeze. W sensie dużo osób krytykuje itp. itp., ale nie wiem, czemu oni go tak krytykują. W sensie nie wiem, czy mają ból dupy, czy co, że Freeze'owi wyszło, ale ja już to, to wiele razy mówiłem i moimi ulubionymi youtuberami, których oglądam, jest Freeze. Rezigiusz był, ale no teraz niezbyt, bo wiadomo, że on teraz miał pewne problemy, no i po prostu teraz niezbyt nagrywa. Eee, no ale tak to rezigiusz i Freeze. W jakim kraju chciałbyś zamieszkać? Czekaj, to ty się zapytać, jaki ulubiony kraj i w jakim chciałbym zamieszkać? No w ulubionym chyba kraju chciałbym zamieszkać, czyli w U S A, tak jak już powiedziałem, e, lub w Holandii. Jaki jest twój ulubiony skin? E, chodzi pewnie o Fortnite'a, szczerze nie wiem, gram różnymi wszelakimi, raz gram takim, raz gram takim. E, no więc nie mam takiego ulubionego skina. Czy piłeś alkohol? Nie, nie piłem i nie mam zamiaru, e, z tego powodu, że uważam, że to jest marnotrawstwo pieniędzy. Ja jedyne co piję to wodę, więc albo czasami sok jakiś wypiję, tak to dużo rzeczy nie piję, więc yy, nie. Kiedyś paliłeś lub palisz? Nie. <laughs> No co ja mam wam powiedzieć? Dla mnie to jest strata pieniędzy i szkoda w ogóle zdrowia, więc jakby jak ktoś to wybiera, no to okej, nie mam do takiej osoby problemu, ale ja uważam, że szkoda jest na to pieniędzy, szkoda w ogóle zdrowia, na to szkoda wszystkiego, więc ja po prostu nigdy tego się nie chwyciłem i raczej nie chwycę, bo po prostu szkoda, tak jak mówię, dla mnie hajsu. Ja se wolę wydać nie wiem na co, na, na jakieś jedzenie albo coś niż na takie rzeczy. Tabu Komik, kolejne pytanie, czy lubisz swoich widzów? E, tak, lubię widzów, no każdy, kto mnie subskrybuje, każdy, kto mnie ogląda, no to oczywiście, że lubię widzów, e, więc, e, więc lubię. Dziwne pytanie. Piotrek jest śmieszny, czy zrobisz siedemdziesiąt dwie godziny live z opcją przedłużenia jeden złoty co sześć minut? Nie wiem, skąd ci się wzięła taka abstrakcja ze względu na trzy dni live'a, bo trzy dni na... Ja nigdy nie robiłem dwadzieścia cztery live'a przedłużonego, w sensie... Jeden live trwał trzy dni, to prawda, ale no on miał być sześciogodzinny. A to, że wyszedł na trzy dni, no to już nie jest moja wina, więc raczej takiego live'a nie mam w planach, Piotrek. Mam w planach dwadzieścia cztery H, ale siedemdziesiąt dwa raczej nie. Czy nagrasz FIFA dwadzieścia trzy World Cup? No jak będą Mistrzostwa Świata i wyjdzie FIFA dwadzieścia trzy, no i będzie jakby ta edycja, wiecie, że Mistrzostwa Świata będą wtedy w FIFA, to raczej tak, myślę, że wtedy ją kupię i sobie coś tam pogramy, więc kto wie, zobaczymy, tak jak mówię, jak wyjdzie ta gra, jak ona będzie wyglądała, no i tyle. Masz albo miałeś problemy z ocenami, albo ktoś cię dręczył, dręczy. Yy, nie miałem, Miałem problemy z ocenami, jednak się cofam. Z chemii. Z chemii nienawidziłem tego przedmiotu. Chemia to jest... Nie. Fizyka tak samo. Chemia i fizyka jest to dla mnie problematyczne. Nie lubię matematyki, więc wiadomo, że jak nie lubię matematyki, to fizyka też są problemy. Chemia to samo. Ja nie wiem, po co mi chemia jest do życia, no ale niestety jest jak jest, więc... No, jeśli o to chodzi, no to z chemią zawsze miałem, ale jakoś się udało wszystko e, zdać. Czy przed srebrnym przyciskiem planujesz zmienić nazwę kanału? Nie wiem, co będzie przed srebrnym przy, przyciskiem, nie wiem, czy będzie mi dane mieć srebrny przycisk, wszystko zależy, czy zasubskrybujecie ten kanał z dzwoneczkiem i zostawicie łapeczkę do góry pod tym filmikiem, e, więc no jeśli mi będzie dany srebrny przycisk, to na razie nie mam w planach zmieniać nazwy kanału, e, raczej długa droga przede mną jeszcze do srebrnego przycisku, bardzo długa droga, e, więc jeśli chodzi o to, no to na razie nie planuję i nie mam tego w planach. Kiedy nagrasz rap z trackiem? Nigdy. Kiedy serwer Minecraft? Nigdy. Czy Dadzidos w końcu z powrotem opublikuje Domin Kabel? Wątpię. Yy, nigdy. Co sądzisz o Mega Bule i Samu? Nie wiem, nie próbowałem. Czy już wiesz, o co mi chodzi z tym wypadającym plastikiem w mikrofonie? Nie, nie wiem, o co ci chodzi, bo Kucek generalnie miał ten sam mikrofon co ja i podobno po paru dniach czy tam miesiącu rozwalił mu się ten mikrofon. Ja ten mikrofon generalnie od ile mam? Długo już mam ten mikrofon i nie było okazji, żeby mi się on po prostu rozwalił czy coś, więc nie wiem dalej, o co ci chodzi, Kucek, z tym rozpadającym się plastikiem. Jak ja patrzę na swój mikrofon, to wszystko jest ok, więc nie, nie wiem, o co ci dalej chodzi z tym plastikiem. Czemu znowu olałeś moje pytania tak jak na poprzednim Q and A i nie ma żadnego w tym odcinku? No Kucek, widzisz, nie, nigdy nie spodziewasz się kolejnego ruchu, nie? Nigdy nie spodziewasz się następnego ruchu, tak samo jak na przykład nie spodziewasz się mojego nagłego Kulek, jaki plan na dziesięć k subów? No jaki plan? Na razie nie myślę, jaki będzie po prostu, że tak powiem, specjal na dziesięć k subów, bo no jestem jeszcze daleki do tego wbicia, więc jak wbijemy, to zobaczymy, na pewno coś się fajnego wymyśli. Jaka była twoja największa przypałowa akcja w życiu? Szczerze, Dexy? Nie wiem. Czy powtarzałeś klasę w szkole? Julita, został mi ostatni rok w szkole, jeszcze nie zdarzyło mi się powtórzyć, więc mam nadzieję, że ten ostatni rok nie zapeszysz mi tym pytaniem i wszystko będzie git. Ostatni rok w szkole mi został, więc mam wielką nadzieję, że po prostu wszystko mi się uda zdać i będę wolny. Bo Janek, od kiedy streamuję? Streamuję od... inaczej. Kanał, konto, konto, nie kanał, konto założyłem w dwa tysiące szesnastym roku, trzy lata później wrzuciłem na niego pierwszy filmik, no i z miesiąc później zacząłem robić pierwsze streamy, więc w dwa tysiące dziewiętnastym roku zacząłem streamować. Od ilu grasz w Fortnite'a? Od pierwszego rozdziału końca trzeciego sezonu, czyli koniec trzeciego sezonu był, ja to dobrze pamiętam. Leciałem sobie na pagody tego, coś tam, nie wiem, jak to się nawet ta miejscówka nazywało. No było bardzo super. No i tu już jest koniec pytań, koniec tego odcinka, dzięki za wszystkie pytania. Jeśli będziecie chcieli kolejne Q and A, to tak jak mówię, no mega ciężko mi się tego Q and A nagrywa, nie wiem, co na nim mówić, nie wiem, co na nim robić, strasznie ciężko mi się go nagrywa, więc jeśli będziecie chcieli kolejnego Q and A, no to wbijamy pod tym odcinkiem sto łapek do góry, więc walnijcie łapeczkę. Kto nowy subik z dzwoneczkiem, bo warto, wbijamy trzy tysiące czterysta subów, mega fajnie byłoby wbić.
E, I co? Po lewej stronie teraz ekranu macie podane trzy dni, w których pojawią się kolejne trzy filmiki. E, jeśli chodzi o mój powrót z wakacji, no to wracam trzydziestego lipca, ale pierwszy live będzie trzydziestego pierwszego lipca. Trzy dni temu wleciał, czy tam trzy, dwa dni temu wleciał kozacki odcinek z Arenek, więc też sobie obejrzcie, bo mi się wydaje, że mega fajnie wyszedł, serio, mi się mega podobał, więc myślę, że wam też się on mega e, spodoba. A no i przypominam generalnie, że macie opcję wsparcia na moim kanale, wchodzicie sobie i za pięć złotych miesięcznie możecie blokować sobie kozackie plakietki, emotki e, i bonusy, więc polecam sobie całą tą ofertę obczaić. E, no i będę mega wdzięczny, jak zostaniecie nowym wspierającym. Nowym wspierającym ostatnio został Squid, więc pozdrawiam Squida, e, który został ostatnio nowym wspierającym, więc wy też zostańcie, będę mega wdzięczny. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć, cześć.